Witajcie serdecznie po małej przerwie. Zauważyłem, że w ostatnim czasie zagadki i różne ciekawostki związane właśnie z logiką cieszyły się w ostatnim czasie sporym zainteresowaniem. To właśnie one miały najwięcej plusów, dość dużo wyświetleń. Dlatego też chciałem dziś przygotować dla Was trzy zagadki logiczne, które z całą pewnością zaskoczą Was i Waszych znajomych. Oczywiście jeśli wcześniej ich nie znaliście, ale mam nadzieję, że uda mi się wywołać uśmiech na Twojej twarzy, a jeśli tak, to pamiętaj o łapce w górze i jeżeli mnie nie subskrybujesz, to koniecznie teraz kliknij przycisk subskrypcji. Zatem na pierwszy rzut idzie zagadka z monetami. Zagadka, którą można pokazać znajomym praktycznie w każdych warunkach. Możecie ją wykonać jako zakład imprezowy, zakład barowy, czy po prostu w gronie rodzinnym. Jest ona dość prosta, wystarczy się tylko trochę zastanowić, ale zobaczymy, jak Wam pójdzie. Wystarczy mieć 4 monety. Ważne jest, żeby te monety były takie same. I celem tej zabawy jest ułożenie monet w taki sposób, aby każda dotykała każdej. Jeżeli je postawimy w taki sposób, oto widzimy, że te się ze sobą nie stykają. Jeżeli spróbujemy w taki sposób, to z kolei tutaj nam się coś nie łączy. Zatem możecie kombinować. Ważne jest też, żeby ta konstrukcja, która zostanie stworzona, żeby się utrzymała. Masz teraz chwilę na zastanowienie się, jak można rozwiązać tę zagadkę. A jeśli już znasz odpowiedź, to gratuluję, a oto jej rozwiązanie. Było ono dość proste, nieprawdaż? Podpowiem tutaj, że ta zagadka jest też jak najbardziej logiczna, jak najbardziej warto znać tutaj zasady, które panują w przyrodzie. Mamy wagę, a na tej wadze przypięte są dwa woreczki. W jednym woreczku pływa ryba, zaś do drugiego woreczka jest ta ryba przypięta do góry. Załóżmy, że jest ona przypięta jakimś haczykiem, który nic nie waży, nie ma on wpływu na wagę. Przyjrzyjcie się dokładnie. Mamy ten sam poziom wody, mamy te same ryby o takiej samej wadze, mamy woreczki o takiej samej pojemności. Nie mają tutaj wpływu na to jakieś czynniki atmosferyczne, nie wieją żadne wiatry, nie ma żadnego pola elektromagnetycznego. Jak myślisz, w którą stronę przechyli się waga? Który z tych woreczków będzie cięższy? Zatem masz teraz chwilę na zastanowienie się. A jeśli już znasz odpowiedź, to gratuluję. W pewnym momencie tej zagadki wspominałem, że mamy tutaj ten sam poziom wody. Nie trzeba być jakimś ekspertem fizyki, żeby wyobrazić sobie taką sytuację, gdy mamy dwie szklanki i są one pełne. Do jednej szklanki, gdybyśmy wrzucili coś, to automatycznie poziom wody się podniesie i ta woda się wyleje. I tutaj mamy taką samą sytuację.
z woreczkiem po lewej stronie. Czyli ryba pływająca w tym woreczku, ona podnosi poziom wody do tego samego, który znajduje się w woreczku po prawej stronie. Zatem jeżeli ta ryba przyczepiona do haczyka wpadłaby do wody, to ten poziom by się podniósł, co wskazuje, że woreczek po prawej stronie ma większą objętość i prawdopodobnie też waży więcej. Mam nadzieję, że udało mi się Ciebie zaskoczyć, a jeśli tak, jeszcze nie wstawiłeś czy nie wstawiłaś łapki w górę, to teraz zrób to koniecznie. I ostatnia zagadka na dziś. Powiem Wam szczerze, że ta zagadka wywołała uśmiech na mojej twarzy, gdy zdałem sobie sprawę, na czym ona polega. I jeśli jej nie znacie, to mam nadzieję, że u Was też będzie taka sama reakcja. A zatem widzimy tutaj chiński parking. Nie wiem, może Chińczycy jakoś inaczej liczą swoje miejsca parkingowe, ale widzicie tutaj oznaczenia miejsc parkingowych i na pierwszy rzut oka widać, że coś z nimi jest nie tak. Czy potraficie wskazać, na którym miejscu stoi samochód? O co tu dokładnie chodzi? Czy jakieś zależności matematyczne, może jakiś algorytm tych liczb? Na czym to dokładnie polega? Na początku wydaje się, że wszędzie mamy szóstki, ale nie, nie ma szóstek. Tutaj mała podpowiedź. Na tę zagadkę nie możesz patrzeć tak płasko, na zasadzie czarne i białe. Trzeba spojrzeć no nieco pod innym kątem. Mam nadzieję, że ta podpowiedź wydała się przydatna. Jeśli chcesz się teraz chwilę nad nią zastanowić, to możesz wcisnąć stop. Natomiast jeżeli już udało Ci się zgadnąć, to gratuluję. Jesteś bardzo spostrzegawczą osobą. A oto odpowiedź. Teraz wygląda to nieco lepiej. Po prostu parking był pokazany do góry nogami. Czyli samochód stoi na miejscu 87. Jeżeli udało mi się wywołać efekt wow, to zapraszam do skomentowania, do łapki w górę, do udostępnienia. Mam nadzieję, że za tę prezentację z całą pewnością taka łapka się należy. Jeżeli mnie subskrybujesz, to już niebawem kolejne takie ciekawostki, kolejne zagadki, łamigłówki, rzeczy testujące naszą inteligencję i wiele, wiele innych. Dlatego zapraszam serdecznie i pozdrawiam.